Damy radę ty i ja, musi nas pokochać świat. Cześć, z tej strony Honorata Skarbek, witam Cię w serii Oceniam swoje stare teledyski, tym razem piosenka i teledysk Damy Radę. Dziesiąty od początku mojej kariery, czyli od roku dwa tysiące jedenastego, czternaście lat. Odpalamy, oglądamy, komentujemy i oceniamy.
Chcę wybierać, z kim obudzę się.
Ej, ja serio lubię ten numer. Ten numer jest w ogóle tak pozytywny i ma tak fajny vibe. Pamiętam, że tutaj bardzo dużo się działo, jeśli chodzi o organizowanie wszystkiego do tego teledysku. Jak ja sobie pomyślę, słuchajcie, z perspektywy czasu, jaką ja byłam Zosią Samosią i jaką Zosią Samosią jestem do tej pory jeszcze razy milion, to to nie mieści się w głowie. Ja zawsze miałam tak dużo na głowie i tak dużą presję sobie dawałam, tak wiele obowiązków realizowałam i tak wiele zadań innych osób też brałam na siebie, że to jest niebywałe, ale w ogóle zawsze wychodziłam z takiego założenia, że umiesz liczyć, licz na siebie. Patrząc z perspektywy czasu, będąc w tym przemyśle muzycznym od kilkunastu lat, no niestety często miałam rację, a ja już doszłam do takiego momentu, że ja nie lubię mieć racji. I to wcale nie jest coś, czym mogłabym się chwalić, tylko uważam, że jest to brzemię, które muszę nieść na swoich barkach i pod którego ciężarem się uginam, bo ja naprawdę chciałabym tę rację, decyzyjność, tę sprawczość oddać komuś. Niech ktoś to robi wszystko. Nie chcę ja tego robić, żeby się nie okazywało, że ja to robię jakoś sprawniej. Czy ktoś wie, co ja mam na myśli? Czy ktoś tego słucha i myśli, że jestem debilem, który wie wszystko najlepiej i potrafi wszystko najlepiej? Ja jestem taką osobą, że ja szukam sposobów, a nie powodów. Dla mnie sky's the limit. Nie ma rzeczy, nie, której nie da się załatwić, nie ma problemu, którego nie da się rozwiązać. Bardzo szybko mm, myślę, y, bardzo szybko łączę kropki, y, przeskakuję między, między wątkami, y, mam taki multitasking w sobie i ja tego nie lubię. Ja tego naprawdę nie lubię, że ja po prostu potrafię wszystko załatwić. Mnie to wkurwia. Bo ja naprawdę chciałabym czasami być taką, wiecie, biedną dziewczynką, którą trzeba się zaopiekować i, i, i za którą wszyscy wszystko dookoła robią i ona się cieszy, bo coś zostało zrobione, a to było takie wow, ciężkie do osiągnięcia. Myślę, że na pewno numerologiczne liczby mistrzowskie tak mają bardzo często. Ja jestem numerologiczną jedenastką, nie wiem, czy wśród Was są osoby, które w numerologię wierzą. Ja mm, staram się nie być fanatyczką czegokolwiek w swoim życiu. No i ze wszystkiego staram się wziąć taką odrobinę dla siebie i gdzieś tam zachować w tym wszystkim zdrowy rozsądek. A jestem w ogóle bardzo ciekawa, czy Wy wierzycie w numerologię, bo ja też dwa razy w swoim życiu wybrałam się do numerologa, który na podstawie mojej daty urodzenia i godziny urodzenia, i nawet tego, jakie tatuaże mam na swoim ciele i kilku innych takich pobocznych aspektów, i odczytywał Moją osobowość, moje życie na poszczególnych etapach, moją przyszłość. Wracając do singla i teledysku Damy Radę, bardzo lubię wersję akustyczną tego numeru. Jak chcecie sobie posłuchać, to wpiszcie sobie Honorata Skarbek Damy Radę akustycznie. Lata, lata temu nagrywałam akustyczne wersje swoich numerów. Ostatnio do tego wróciłam, bo w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym wrzuciłam chyba z dziesięć takich filmików i na TikToka, i na tą drugą platformę, gdzie właśnie śpiewałam akustyczne wersje swoich tych najnowszych i trochę starszych singli, także też możecie sobie do tego wrócić. Szukałyśmy idealnego modela, który będzie moim chłopakiem, z którym wkradam się nocą po kryjomu do właśnie takiego em, miejsca gier i zabaw i tam sobie świrujemy. Znalazłyśmy pięknego modela. Matko, słuchajcie, dziewczyny, jaki ten koleś był piękny. Dziewczyny i chłopaki. Przepiękna buzia, uśmiech, ciało. I ja byłam tak zawstydzona, że musiałam przy nim kręcić takie sceny, jak lizałam go po szyi, <laughs> jak mieliśmy jakieś takie sceny, jak się na niego wdrapywałam na stole bilardowym. Ja byłam tak onieśmielona jego urodą, jego pięknem, że było mi bardzo ciężko kręcić te sceny. Ja nie wiem, czy to widać. Obejrzyjcie sobie ten teledysk i dajcie znaka, czy to widać. Ej, ja tutaj miałam perukę i miałam perukę i miałam również swoje naturalne włosy, które wtedy zapuszczałam, takie bardziej na um, irokeza w scenach ze śpiewankami. Stylizację do tego teledysku robiłam sama, ja zresztą od y, któregoś tam klipu zaczęłam się tylko i wyłącznie sama ubierać i tak naprawdę w większości do dzisiaj dziewięćdziesiąt procent moich teledysków, moich wyjść i wszystko, gdzie mnie widzicie, to są stylizacje zrobione przeze mnie. Ja wiem, że zazwyczaj artyści mają swoich stylistów, mają osoby odpowiedzialne za wizerunek i rzeczywiście czasami korzystałam z ich pomocy, ale nie było to coś, co zdarzało mi się nagminnie i co zdarza mi się nagminnie teraz. Teraz bardziej rzadziej niż częściej, ale czasami oczywiście też fajnie uzupełnić tę swoją kreatywność. A stylizację do tego teledysku robiłam razem z Wiolą Piekut. Ona uszyła mi ten bodziak, który ja sobie wymyśliłam tutaj z wycięciami na żebra, a ten długi płaszcz, który tak żałuję, że ja sprzedałam, to był płaszcz zrobiony z dwóch takich kardiganów z H and M-u. Chciałam taki długi do ziemi, a one były takie mniej więcej do bioder, więc ja kupiłam dwa i Wiola Piekut mi właśnie przeszyła jeden do drugiego i zrobił się taki długi. I ja tak żałuję, że go nie mam, bo on był fantastyczny. W teledysku generalnie nie dzieje się nic spektakularnego. Jest taki lifestyle'owy, znowu nastoletni, jakaś tam, jakieś tam miłostki, szaleństwa. Wkradamy się do tego miejsca i tam sobie świrujemy. Finalnie się okazuje, że ten typ mi się już tam znudził i ja go zamykam w tym hula kula i zostawiam go i sobie idę.
On tam zostaje. Dlaczego? Do tej pory tego nie wiem. No i w końcu w teledysku pojawia się moment sponsora. Tutaj mieliśmy markę Citru, której byłam twarzą przez lata. Mogliście zobaczyć e, billboardy ze mną w dużych miastach w Polsce. Nie wiem, czy kojarzycie zapachy Citru. One są chyba nawet do dzisiaj. Wiem, że były w Rossmannie i też wszystkie opakowania, te papierowe i na tych buteleczkach były z moją twarzą przez kilka sezonów. I właśnie Citru i w sumie mój ulubiony zapach tych perfum jest na tym teledysku. Tam wypada mi to opakowanie perfum, zapewne dlatego, że musiałam się trochę odświeżyć, bo zaraz później ten koleś piękny się na mnie wspina. Boże, ja się z nim tam prawie całowałam, widzicie to? No nie całowałam się finalnie, ale nasze usta były that close. That close. Cały teledysk oczywiście zrealizowałam z Agatką Grymuzą i Magdą Lewicką. Słuchajcie, tę część ja powinnam sobie skopiować i dawać do każdego kolejnego teledysku, bo tak następny też będzie... A nie! Następny nie będzie z Agatką i Magdą, ale będzie z ich koleżanką, więc jakby ta sama estetyka. Byłam bardzo zadowolona i z ekipy, i z montażu, i z całego przebiegu powstawania teledysku. To były trwające czasy, kiedy wytwórnia dawała mi stuprocentową decyzyjność, jeśli chodzi o tworzenie moich klipów. Ja osobiście uwielbiam numer Damy Radę, że pochodzi on z płyty Puzzle. Wyniki, które wykręcił teledysk Damy Radę, to na YouTubie mamy milion osiemset wyświetleń. Rok wydania to dwa tysiące piętnasty. Ja Was bardzo serdecznie zachęcam do słuchania Damy Radę i do oglądania klipu. Napiszcie mi, czy ten koleś Wam się podoba. Piosenkę oceniam na mocne osiem. Ja uwielbiam ten numer, a teledysk też świetnie wspominam. Super mi się go kręciło, bardzo fajny odbiór ze strony ludzi. siedem, myślę? A Wy jak oceniacie piosenkę Damy Radę i teledysk Damy Radę? Czekam na Wasze komentarze. No i zapraszam Was oczywiście do kolejnych części Oceniam swoje stare teledyski. Pa!